Witam pani. Ogólnie następny temat, bo daliście różne tematy, które ja mogę poruszyć. Zadaliście pytanie mi coś takiego, dlaczego nie robić disy na kogoś? A z tego powodu, że po prostu po co mam to robić? O kant dupy można to wytrzeć, bo tego nie powiedzą w rzeczywistości, tylko przez internet. Bo zadaliście takie pytanie, dlaczego nie robisz disów na kogoś, tak jak kiedyś było. Kiedyś było inaczej, teraz jest inaczej. Nie przejmuję się tymi disami, bo te disy to mogę o kant dupy wytrzeć i tyle. Co mi zrobią? Tymi disami krzywdę mi zrobią? Przy okazji mi ro robią reklamę. I hajs z tego mam. No właśnie. Dlatego nie przejmuję się tego, co tam pierdolą. Bo to są, tak jak mówię, cioty. Chociaż jakby powiedzieli to na żywo, na rzeczywistości, to byłoby inaczej. By mieli szacunek, a oni nie mają szacunku, bo się boją. Potrafią tylko robić disy, informacje i co? Mnie to wystraszy? Właśnie nie. Bo mi robią, tak mówię, robią mi zajebistą reklamę. Dużo ludzi wchodzi i porówna. Jest porównanie pomiędzy tym filmikiem, co oni tam pierdolą, a tym naszym. I coraz więcej wchodzi ludzi na kanał. Coraz więcej wyświetleń i widzów coraz więcej. A wiem, że niektórzy to yy, oglądają z beki, ale pierdolę ich. Krótko na temat, no co oni mi zrobią? Chuja do dupy mogą mi zrobić. Taka jest prawda, nie ma co się oszukiwać, nie ma co tutaj płakać nad tym, bo to po co? Po co w ogóle marnować czas na takie gówno? Może kiedyś na początku przeszkadzało, ale teraz się nauczyłem jedno, pierdolić i krótko na temat, a wy fani nie potraficie. I tym się różni, że mam większą, mocną psychikę niż wy fani. A widzicie, a wy nie, nie umiecie tego ogarnąć. Pierdolicie tak oni. A później macie do nas pretensje, że nie mamy do was zaufania. Jak mamy mieć zaufanie do was fani, jak wy słuchacie tych trolli? Odpowiedzcie sobie na to pytanie. To będziecie mieli odpowiedź dokładną. No widzicie. Pozdrawiam i miłego dnia. A, jeszcze jedno. I lajkujcie, bo co Tiger, co ma cztery tysiące lajków. Bo chyba o tym zapomnieliście. Od tego zależy, bo tak słabiutko wam nabijanie idzie. A jak nie będziecie nabijać, nie, nie dostaniecie płyty. Więc.